Jest,
Gdzieś było
jest, jest.
Uwaga, bo jest ślizga skała.
Okej. Uwaga, bo ślizgo.
Kurde, w tych butach to się chodzi, palce ci... Komenda została przyjęta.
No zobaczymy. Nie musiał grzebać po plecach. Technika.
Będziemy zbierać mu te zwłoki.
A byłby się celować na to nawet. Nie błagam. O, ale byś reklama dała.
Co jest tak wolno?
A, bo bąki tam wylazły.
To już się zaczyna zabawa. No, za długa była. No, powiem wam, tu już się zaczyna. Czuć. Patrycja będzie miała problem.
Czemu?
Wydaje mi się, że jest mała bardzo. A ja zresztą może też mieć, ale też dużo siły trzeba tutaj. No tutaj.
Aga, tutaj na spokojnie, nie?
No tutaj kurwa, a tu jest łatwiej, nie? Dobra.
Tam akurat jesteś na najgorszym odcinku.
To jest ten C+ na pewno.
Nie. Czekaj, czekaj. No ja się chwyciłem tego, co tak odstaje. I nogę też tam po prawej i się podtrzymałem.
Tam jest taki metalowy ten, chwyt.
No i no, rękę też zahaczyłem, łokciem. Nie, jakaś dziura, ale tam.
Bo łańcuch często jest za długi i wiesz, i ci lata w łapie, nie?
Akurat mu dziura na bączce, to nie pokażę. Taki świetny, taki
Zien er allemaal wel uit als geen
Nie no, w tych butach to już mi się chodzi przyjemnie. Bo w tamtych to żadnej przyjemności ze spinaczki nie było.
Na moje nie narzekam.
Nooit twee tegelijk, hè?
No, więc lepiej czekać tu na prosty tak.
Podoba? Podoba mi się, no wygląda na
A jest, jak już idzie, że zawsze łatwiej. Znowu zawsze wszystko wygląda gorzej.
Chciałam, żeby nie wiesz, że trzeba było tak stać na
No.
Nee, ja, dus daarom moet je wel vermijden om... Mag niet. Kan gewoon in de
Kein Tschechisch.
Nee.
To trochę męczące, nie? Czy nie?
Chyba tak. Jest całkiem sporo tych puław, nie jest źle. Dobrze, bo faktycznie na ratach się kolejki robią. Często, gęsto.
To jest to, że praktycznie musimy przyjechać o 8 rano, żeby mieć frajdę pełną.
A, chyba faktycznie była, bo nie idzie tego przełożyć.
A lepiej w tych butach do mnie?
Przepaść.
Jak?
Jest przepaść. Ta trasa jest łatwiejsza w tych butach niż tamta w tamtych.
A, no.
I to diametralnie.
Bo ja mam trochę boję się tych butów. Mi się nie ślizga, ale ja...
Jakby Angela miała moje buty, to by zupełnie inaczej odczuła tamtą trasę. Ale nie chciała założyć.
A jest tam dla nas miejsce?
Tutaj na jedną osobę graliśmy. No chyba, no dobra, wciśnijcie się obie, no. No. Ale ostrożnie, nie? Tu jakie fajne miejsce robi. Do stania.
Zrobiłem sobie tam ujęcie.
Co?
Zrobiłem sobie tam ujęcie. O, tu będzie. O, tu jest fajnie. Ciekawie, kurwa.
Ale jest dużo miejsc chyba na odpocząć, jest lepiej niż tam niżej.
Jest ciekawie pod względem wejścia.
No to
Chwila.
Spoko. I?
Bieg, bieg.
Put on your list.
Nie, nie jak jest. Chyba, że za daleko.